Witajcie kochani na Tarot Esme. Dziękuję, że gościcie w mojej przestrzeni i zapraszam Was na ogólne czytanie tarota dla zodiakalnych baranków na wrzesień 2021 roku. Przygotowałam dla Was dzisiaj talię tarota światła i cienia. Dodatkowo będziemy patrzeć przesłanie anielskie na wrzesień dla Was z talii Życie z aniołami. Proszę moje wyższe ja o prowadzenie zgodnie z najwyższym dobrem dla mnie podczas czytania i dla wszystkich osób, które będą odtwarzały to czytanie w swoim czasie. No to zobaczmy, co dla naszych kochanych baranków na wrzesień 2021 roku. Jakie przesłanie tutaj aniołkowie dla Was mają? Na co zwrócić uwagę? Co tutaj będzie we wrześniu istotne dla Was, drogie baranki? Co dla baranów na wrzesień 2021 roku? Ok, co dla baranków? Oczyszczenie. O, ciekawe, ta karta była na ostatni tydzień. No dobrze. Kochani, <clears throat> wygląda na to, że energia oczyszczenia u Was tutaj dosyć mocno się pokazuje, więc myślę, że dobrze by było, żebyście na to po prostu zwrócili uwagę, co w Waszym życiu tego oczyszczania wymaga, jaka sfera Waszego życia wymaga tego oczyszczenia. Rozpocznijmy uzdrawianie swojego życia od oczyszczenia samych siebie. Kiedy to zrobimy, zobaczymy potrzebę uzdrowienia wszystkich relacji, które tego wymagają. Zawsze przed powstaniem nowego dokonuje się oczyszczenie. Aby nowe mogło się narodzić i rozpocząć swoją manifestację, stare powinno odejść z miłością. Cały wszechświat podlega temu procesowi. Jeśli nosimy w swoim sercu żal lub czujemy się skrzywdzeni, to znak, że potrzebujemy oczyszczenia. Nasz anioł stróż prosi, abyśmy zaczęli oczyszczanie naszych emocji. To jest bardzo ważne dla nas, ponieważ ta karta mówi o tym, że chcemy się czuć szczęśliwi i nie chcemy już dłużej nosić w swoim sercu niepotrzebnych emocji.
Anioły oczyszczenia z radością pokażą nam, jak uwolnić się od emocji, które nas obciążają. Usiądźmy w swoim ulubionym miejscu, weźmy kilka głębokich oddechów. Zobaczmy siebie jako wiosenny dzień pełen kwiatów i słońca. Poczujmy to w sobie i powiedzmy afirmację. Jesteśmy wolni od wszelkich negatywnych emocji, akceptujemy z miłością nowe życie. Jesteśmy oczyszczeni. No, wspaniała energia. Anioły oczyszczenia z radością pokażą nam, jak uwolnić się od emocji, które nas obciążają. Także myślę, że te emocje w tym miesiącu mogą być dosyć istotne i też wasze zrozumienie tego, zobaczenie z szerszej perspektywy pomoże wam w przyszłości w dużo łatwiejszy sposób te emocje oczyszczać. Zobaczymy, co się pokaże w kartach. Na razie ustawiamy tutaj, niech ta karta nam podczas czytania dopełnia. No i zobaczmy, co dla baranków na wrzesień 2021 roku. Baranki słoneczne, ale też osoby, które mają księżyc w znaku barana, ascendent w znaku barana, Marsa lub Wenus w baranie. Też warto, żebyście sobie odtworzyli, posłuchali tego czytania. Zawsze to dodatkowe informacje. Może jakaś wskazówka akurat będzie specjalnie dla Was. Baranki, wrzesień 2021 roku. Baranki, wrzesień 2021 roku. No i zobaczmy. Główna energia dla baranków. 7 denarów. Przeszłość. 10 kielichów. Przyszłość. Królowa denarów. Super. Co będzie Wam pomagać? Umiarkowanie. Co może przeszkadzać? Paź kielichów. Wpływy zewnętrzne. Karta księżyca. Wpływy ukryte. 6 buław. Oczekiwania lub obawy. Czwórka denarów i rezultat albo rada 7 kielichów.
Z przełożenia 9 denarów. Energia oczyszczania, o której tutaj było związane przesłanie anielskie, mówiła o pojawieniu się tego czegoś nowego. Więc to, co nowe, to, co się pojawi, trzeba będzie doglądać, trzeba będzie tak jakby podejść do tego z troską. Tak jak tu ten mężczyzna, który przekazuje energię tej roślince, żeby ona jak najlepiej mogła rosnąć i wydać swoje owoce. Więc też ten miesiąc taki właśnie będzie, żeby zatroszczyć się albo o siebie, albo o wasz biznes, albo o wasze jakieś inne sprawy, może i sprawy właśnie związane z waszymi zasobami, bo też tu dojrzewają te denary, więc też na to zwrócić uwagę. Ja myślę, że to może być taki czas, który troszeczkę może was uczyć cierpliwości w pewnym sensie, bo ten czas oczyszczenia zawsze tej cierpliwości wymaga. Ale myślę, że to będzie wam się opłacało, bo patrząc pod kątem przyszłości, to tutaj mamy królową denarów, a królowa denarów jest zadowolona ze swojego życia. To jest, jak to się mówi, mała cesarzowa, więc ona przychodzi do was, tutaj energia królowej denarów przychodzi do was jako taka energia zadowolenia, takiego dobrego samopoczucia, też zdrowotnie, dobrego też poczucia pod względem właśnie zasobów, materii. Dodatkowo macie jeszcze, drogie baranki, tutaj dziewiątkę denarów, która mówi o takim bezpieczeństwie, bezpieczeństwie też finansowym, więc otwierajcie się na większe możliwości finansowe w tym miesiącu. Tu może wam życie, jak to się mówi, sypnąć groszem, ale też muszę od razu powiedzieć, że jest to związane z troską o to, co już masz, bo czwórka denarów jako karta oczekiwań też wskazuje na to, że być może trzeba będzie, jak ja to czasem mówię, krótszym ołóweczkiem pewne rzeczy liczyć, żeby wyjść na swoje, ale myślę, że to będzie warto właśnie, żebyście się zastanowili, co tak naprawdę jest wam potrzebne. Tu można też to oczyszczenie, o którym mowa w karcie anielskiej, może też być związane z takim oczyszczeniem, jakie potrzeby są właściwe, czy w jaki sposób wydaję pieniądze też, czy na przykład nie mam zbyt lekkiej ręki do płacenia za rzeczy, z których mogę spokojnie zrezygnować, prawda? Oczywiście to jest tylko w niektórych przypadkach. Też Czwórka denarów może odnosić się też do tego, żeby zwrócić uwagę, jakie twoje potrzeby naprawdę wymagają takiego dofinansowania, zadbania o to. O co tutaj musisz zadbać? To też jest tutaj ważna rzecz, bo może tak być, że do tej pory mocno szło na innych w twoim życiu, a tu jest zadbanie o siebie. I Królowa Denarów, ona jest zadowolona, czyli zadbaj też o to, czego nie dawałaś sobie albo nie dawałeś sobie do tej pory, bo na przykład twoje zasoby szły bardziej na przykład na rodzinę lub w firmie, czyli bardziej gdzieś tam się rozchodziły w inne strony, a tutaj chodzi o to, żeby mieć więcej takiego w tym miesiącu, więcej takiego fokusa na siebie, żeby się przyjrzeć, bo wiecie, jak to się mówi, ryba psuje się od głowy. Jeżeli dana osoba w końcu nie zacznie dbać też o siebie, nie zacznie stawiać siebie też tak jakby trochę w centrum, no to pewne rzeczy też się gdzieś tam mogą rozprzęgnąć. Więc na to trzeba zwrócić uwagę, żeby to postępowanie było dla Was, drogie baranki, korzystne, żebyście po prostu o siebie zadbali. To jest też tutaj bardzo, bardzo ważne. Dodatkowo kartą, która będzie, energią, która będzie Wam pomagać, jest to właśnie karta umiarkowania, karta powściągliwości, ale też karta uzdrowienia. I energia uzdrowienia tutaj ewidentnie w tym miesiącu do Was idzie. Uzdrowienie to też jest oczyszczenie, to też jest to, co tutaj wyszło w karcie anielskiej. Wysprzątanie tego wszystkiego, co Wam nie służy. Może niektórzy z Was zdecydują się na zostawienie za sobą jakiegoś nałogu, czegoś, co Wam po prostu szkodzi. Też zwróćcie na to uwagę, ale też jest to wprowadzenie równowagi w Wasze życie. I takie naprawdę zdrowe podejście do siebie. To jest bardzo ważna rzecz. Co może Wam w tym wszystkim przeszkadzać? No, takie niedojrzałe, emocjonalne myślenie, że jakoś to będzie, że jakoś się ułoży. Tutaj trzeba podjąć jakieś konkretne kroki, żeby właśnie osiągnąć ten. Tu się trzeba o to świadomie zatroszczyć. Tutaj na to zwróćcie uwagę. Czy to będzie chodziło o wasz biznes? Tutaj nie można myśleć, że jakoś to będzie. Tutaj trzeba świadomie się o to zatroszczyć. Czy o wasze zdrowie, czy o wasze sprawy jakieś inne. <clears throat> Przepraszam. Tutaj potrzebne jest to świadome zwrócenie na to uwagi, dopilnowanie. Tutaj trzeba po prostu tego dopilnować. Nie można tak przeskakiwać sobie z dnia na dzień, myśląc, że jakoś to się samo poukłada. Wpływy zewnętrzne, karta księżyca. No powiem tak, kochani, może tak być, że Waszym wsparciem w tym miesiącu będzie wasza intuicja, czyli też na przykład, tak troszeczkę bym to z innej strony powiedziała, postępowanie, patrzenie, życie według faz księżyca, czyli jak księżyc idzie do nowiu, a teraz no, idzie do nowiu, bo nów jest gdzieś chyba 8, już nie pamiętam dokładnie, czy 7 września. W tym czasie dobrze jest właśnie oczyszczać się, dobrze jest zostawiać za sobą te wszystkie rzeczy, które nam nie służą. Potem jak księżyc będzie wzrastał, to dobrze jest odżywiać to wszystko, to co będzie Wam w przyszłości służyło. Tutaj skupić się na tym wzroście i tak dalej. To jest życie według faz księżyca. Ja już myślę o tym, żeby zrobić taką serię filmów mówiących o takich podstawowych zasadach właśnie, z których sama korzystam od wielu lat i bardzo mi to pomaga. Więc też zwróćcie po prostu uwagę na to, jak możecie wykorzystać ten cykl księżycowy w waszym życiu, po to właśnie, żeby też oczyszczać się z tego, co już wam nie służy, co jest niepotrzebne. Astro, piesku mój kochany. No mój piesek coś usłyszał na klatce schodowej i przeszkadza. Okej. Dobra. Teraz przechodzimy do wpływów ukrytych. No i tu jest wasza karta szóstka buław, która jest taką potrzebą zwycięstwa. Ja myślę, że ta karta, ona wam może dawać takiego impetu, takiego poweru w tym miesiącu, że będziecie chcieli swoje sprawy no tak przewalić, popchnąć do przodu, po to, żeby udało wam się to zrealizować. Ale tu ja powiem tak, kochani, uważajcie, żeby czegoś za mocno nie przycisnąć, bo jednak karta umiarkowania, która pokazała się na pozycji, co wam będzie pomagać, ona mówi jednak o takiej powściągliwości. Więc powiem tak, nie ciśnijcie za bardzo, bo trochę was może tak, możecie mieć taką potrzebę, żeby coś mocniej, żeby coś przycisnąć, żeby przyspieszyć. A ja bym tutaj właśnie radziła, żeby tego nie robić. Będzie was do tego jakoś tak, wiecie, pchało, żeby mocniej przycisnąć, ale radzę, żeby tu jednak okazać cierpliwość, no i tą powściągliwość, o której mówiła karta umiarkowania. Rezultat, Wskazuje na otworzenie się nowych możliwości, zobaczenie spraw z nowych perspektyw. To jest ta okoliczność, ta sytuacja już po jakimś procesie oczyszczania. Pojawiają się nowe możliwości, trzeba będzie zdecydować. Tutaj królowa denarów będzie musiała podjąć decyzję, zobaczyć, co jej tak naprawdę będzie służyć. Mówi się o tej karcie, że to jest czasami takie właśnie fantazjowanie i tak dalej, ale czasami trzeba właśnie, czasami trzeba sobie podnieść poprzeczkę, czasami trzeba tę gwiazdkę, sięgnąć po tę gwiazdkę z nieba, więc też zwróćcie na to uwagę, czego będziecie potrzebować, co się wyłoni nowego. Tutaj coś nowego ewidentnie się u Was wyłoni. Coś, co w przyszłości będzie dla Was wymierną korzyścią, coś, co da Wam poczucie bezpieczeństwa. Więc też sięgajcie po to, po takie cele, które to Wam zapewnią. Chociażby tak wiele było różnych, bardzo ciekawych innych rzeczy. Trochę tutaj jest takie, z jednej strony takie pokazuje się rozmarzenie, bo 7 kielichów to też jest takie właśnie bycie tak trochę z głową w chmurach, ale ja myślę, że radą tutaj jest, żeby z jednej strony być tu mocno, trzymać się tego, co jest do zrobienia, być mocno na ziemi, ukierunkowywać się na tę równowagę, ale już w tej nowej płaszczyźnie, która pojawi się po oczyszczeniu, pozwolić sobie na odrobinę więcej fantazji i o takie właśnie sięgnięcie po taką gwiazdkę z nieba. No, to może być ciekawa rzecz. Ciekawy miesiąc się zapowiada dla Was. Ja sobie tutaj jeszcze dość, tak czuję, żeby sięgnąć, no właśnie, bo mamy piątkę mieczy, która podjęcie tych decyzji, które się pojawią pod koniec miesiąca, może być <laughs> dla Was no, taką niezłą zagwozdką. Więc zależy, myślę, że ważną rzeczą tutaj jest, kochani, żebyście byli cierpliwi podczas całego tego procesu, który przez ten miesiąc będzie dla Was przechodzić. Żeby decyzja nie była, która przyjdzie po tym wszystkim, żeby nie była dla Was taką trudnością, tylko żeby wyłoniła się w sposób naturalny. No, ja myślę, że to, co będziecie czuć, to, co będzie gdzieś tam w naturalny sposób się pojawiało, to będzie takim waszym bliższym wyborem. No. Także kochani, ja wam życzę wszystkiego, wszystkiego dobrego. Niech ten miesiąc, niech ten czas oczyszczania przebiega no, jak najłagodniej. Życzę wam tego uzdrowienia, życzę wam dobrobytu, który tutaj się pojawia. No i otwierajcie się na nowe rzeczy, ale otwierajcie się właśnie z taką lekkością, tak, żeby od razu nie zadręczać się, bo tutaj trochę w tej piątce mieczy to jest takie czasami takie właśnie taka zagwozdka, takie trochę zadręczanie się, czy podejmę dobrą decyzję. Jak będziecie postępować, iść za swoim sercem, iść za prawdą taką wewnętrzną, to na pewno wszystko się uda. Pozdrawiam Was serdecznie, trzymajcie się ciepło i niech to będzie dla Was wspaniały miesiąc. Wszystkiego dobrego. Pa!